Real Madryt zakończył swój udział w fazie ligowej Ligi Mistrzów zwycięstwem z Brest trzy do zera na wyjeździe. No i jestem nieco zaskoczony tym, jak Real Madryt się zaprezentował na tle rywala, który przez całą fazę ligową był bardzo hmm, wzbudzającym respekt przeciwnikiem. I zrozummy się dobrze, mam tutaj na myśli to, że Real zaskoczył mnie pozytywnie, bo Blancos w tym sezonie nie budzą poczucia drużyny solidnej, na której można polegać, ale chyba jednak ostatnimi czasy ta forma faktycznie wzwyżkuje. I to nie jest tak, że Brest był drużyną, której nie dało się poznać. Nie, oni byli bardzo napakowani energią, oni regularnie bardzo fizycznie podchodzili do tego spotkania, ale nie w taki sposób, że wchodzili z bara ślizgiem w Achillesy i tak dalej, tylko chodzi mi o to, że w pressingu pracowali bardzo intensywnie. Real jednak zagrał tak, jak Real powinien grać. Krótko mówiąc, nie w każdym momencie Blancos nie wiadomo jak imponowali, ale byli bardzo spokojni, przekonani o tym, że zdobędą komplet punktów. No wyglądali jak obrońca tytułu po prostu, który jest bardzo pewny siebie i swoich możliwości. I to jest naprawdę duży plus. Fajnie widzieć, że Thibaut Courtois wraca do dobrej formy, naprawdę imponował tym, jak długo i na jakim poziomie wytrzymał ten mecz Luka Modric, zwłaszcza że to był mecz, w którym trzeba było naprawdę dużo biegać, jak już wspomniałem. Chorwat cały czas potrafi pozytywnie zaskoczyć i to nie jest tak, że w tej drużynie Lukita jest tylko i wyłącznie ze względu na nazwisko czy zdobytą w przeszłości złotą piłkę. No nie, to jest ktoś, kto nadal może dać wartość większą niż tylko mentorowanie na treningach czy z ławki. Z czystą przyjemnością ogląda się Chorwata, kiedy ma dobry mecz, a taki akurat miał. Jak już mówimy o dobrej formie, no to nie można nie wspomnieć o Rodrygo. Ta jego pierwsza bramka była absolutnie fantastyczna. To było coś, czego bym oczekiwał po nim cały czas. No generalnie bardzo dobry mecz tego mniej rozpoznawalnego czy mniej popularnego z dwójki Brazylijczyków z lewego skrzydła w Madrycie. I jest jedna rzecz, która moim zdaniem sprawia, że Rodrygo wygląda tak dobrze ostatnimi czasy i nie jest to nieobecność Viniciusa. Gość po prostu ewidentnie jest ostatnio pewny siebie. I to jest ta rzecz, której jeżeli brakuje Rodrygo, to jest on niezwykle frustrujący. Jeżeli jest pewny siebie, jeżeli nie boi się podejmować ryzyka i tak dalej, no to naprawdę ciężko go zatrzymać i jak mu żre, a żre mu aktualnie, no to nie da się ukryć, że patrzy się na niego wyjątkowo przyjemnie, bo ma też w sobie chłopak naprawdę dużą estetykę futbolową. Pozostaje jednak temat tego, że ja cały czas mam poczucie, hej, nie można dać się nabrać Rodrygo, bo on dosyć regularnie potrafi na trzy, cztery, może pięć tygodni wejść na ten świetny poziom, wejść na poziom na którym się go absolutnie uwielbia, tylko po to, żeby potem grać padlinę taką, że cały czas słycha się, słucha się głosów i to nie nieuzasadnionych, że co on robi w wyjściowym składzie. Znowu z kolei w wyjściowym składzie Tchouaméni na środku obrony wystąpił i on akurat próbował mnie nabrać swoimi poprzednimi występami. Tutaj jednak wyglądał po prostu źle. Momentami odnosiłem wrażenie, że gość powinien mieć w polskich mediach ksywkę śpiąca czulewna, bo liczba sytuacji, w których Francuz był spóźniony i w których nie był w stanie odczytać wystarczająco dobrze gry, za dużo tego trochę. Bardzo to martwi, że jeden, jedno, dwa spotkania Czu był w stanie zagrać ostatnio dobre, a znowu wraca do, jak się może wydawać, do swojego bardzo słabego poziomu. Martwi Tchouaméni, to jest piłkarz, którego Real potrzebuje z jego uniwersalnością, z jego fizycznością też, z jego również długimi podaniami w pole karne, bo o tym nie zapominajmy, że ma to naprawdę znakomite, że uderzyć z dystansu też potrafi, ale same te cechy to jest troszeczkę za mało, jeżeli dodatkowo dodaje, dostaje się w tej całej paczce cały zestaw jego wad, tę jego nonszalancję, czy ten jego brak koncentracji, czy po prostu to, że jest śpiący. No ale okej, to był w zasadzie największy problem Realu. Lucas nawet całkiem nieźle zagrał, dobry Lucas się wylosował, także nie ma co dramatyzować. Blancos pewnie wygrywają trzy do zera z Brest i to było zwycięstwo potrzebne przede wszystkim w kontekście tego, że królewscy na pewno dobrze na swoją pewność siebie podziałali tym meczem. Czekamy na to, co dalej w Lidze Mistrzów. Realowi nie udało się uniknąć jednej szesnastej Champions League, w związku z tym, że City też nie za dobrze się zaprezentowało, nawet dużo gorzej od Realu w tej Lidze Mistrzów, no to możliwe, że właśnie już w szesnastej starcie tych gigantów zobaczymy, kto by pomyślał, jeszcze przed fazą ligową, że coś takiego będzie miało miejsce. No ale to już osobna historia, którą może poruszymy albo na jakimś live'ie, albo w osobnym filmie, tego jeszcze nie wiem. Chwilowo dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i życzę udanego końca tygodnia, tej drugiej połówki tygodnia.